Tony, naprawdę myślisz, że dam sobie z nimi radę?
Pewnie, ale nie wybiegaj przed peleton. Praca zespołowa, pamiętaj.
Hit kasowy, inwazja kosmitów, ujęcie pierwsze i ostatnie. Akcja!
Avengersi, do boju!
Może i jesteśmy drużyną, ale to moja kwestia.
Się rozumie.
No to jazda!
Niezły strzał! Teraz moja kolej.
Atakują w grupach, niezbyt liczebnych. To mi wygląda na zwiat, a nie na inwazję.
Na razie, ale nie możemy ryzykować, jazda.
Szukają zielonego karła!
O mamusiu, tylko nie to, nie!
Właśnie go znaleźli!
<laughs> Uwielbiam tych gości! A gdzie moja gwiazda?
Twoja karoca już czeka, pani.
W samą porę, Sokół.
Tak samo jak na treningach.
To się nazywa praca zespołowa.
Dobre wieści, zaraz pozbędę się ostatnich dwóch skautów. Złe wieści, chłopaki właśnie dostali wsparcie. Musimy natychmiast zamknąć portal.
Czekaj, czekaj! Idealnie!
Wracajcie z powrotem do dziury!
Czy tylko ja mam wrażenie, że jakby Chitauri złapali karła, załatwiłby ich z palcem w nosie?
Lekka przesada, ale coś w tym chyba jest. Załatwisz to?
Z przyjemnością!
Sokół, co ty wyprawiasz? Właśnie zepsułeś świetną scenę, a zagrałeś wyśmienicie.
Dzięki, ale jest problem ze scenariuszem i musisz nam pomóc. Nie jestem gwiazdą, tylko częścią zespołu, jak każdy z nas.
Że co? To niemożliwe! Więc kto zagra?
Ty!
Ja?
Nie przerwą inwazji, dopóki cię nie złapią. Ale ty masz wielką moc i możesz przegnać ich daleko, daleko stąd. Zostałbyś celebrytą. Ogarniasz temat?
Jestem twoim fanem i wiem, że ten hicior potrzebuje czegoś naprawdę niemożliwego. A więc, niemożliwy Karle, wyłącznie na potrzeby tej sceny mianuję cię Avengersem.
Zgoda, zgadzam się, zgadzam się. Muszę podziękować tym, którzy we mnie wierzyli.
Ej, dacie sobie radę? Sokół, dobrze pamiętam?
Jestem Avengersem. Obaj jesteśmy. A on się pyta, czy damy radę. No i co ty na to, partnerze? Zmienisz scenariusz?
No pewnie, że tak, jestem reżyserem, ale jak chcesz, żeby świat cię znał, jeśli nie będziesz gwiazdą?
Prawdziwym herosom nie zależy na sławie, tylko na ratowaniu bezbronnych. Jesteśmy zespołem. Ja, oni, a teraz także ty.
Jeśli masz plan, pora wprowadzić go w życie.
Zaczynamy akt trzeci. Niemożliwy międzygalaktyczny pocisk teleportujący. I akcja!